Jeśli wiesz, że coś się skończy, to po co masz inwestować? Witam. Ogólnie tytuł mówi wszystko. Dla tych, którzy wciąż nie rozumieją, że gdy dziewczyna w ciebie nie inwestuje, to tak naprawdę ona już z góry założyła, że ta relacja nie ma przyszłości. Rozumiesz? Dlatego jeśli dziewczyna przychodzi na spotkanie i nic w ciebie nie inwestuje, nic, no to masz odpowiedź. Rozumiesz? Masz odpowiedź. Masz odpowiedź, jak ta dziewczyna postrzega waszą znajomość, waszą relację. Często zobaczysz to na pierwszych spotkaniach, przykładowo z dziewczynami zaburzonymi, z dziewczynami z portalów randkowych, gdzie zobacz, one przychodzą sobie na spotkanie i tam jest zerowa inwestycja, zerowa. Rozumiesz? Zerowa. Jeszcze dużo takich kobiet, przykładowo z aplikacji randkowych, ma wymagania, gdzie masz ją zabrać. Bo widzisz, bo tu tak naprawdę chodzi o rozrywkę dla niej. Bo ona wyszła z tobą, bo nie ma co dzisiaj robić. Rozumiesz? Więc co jest lepsze? Zobacz, co jest lepsze? Siedzenie cały dzień w domu, czy wyjście sobie z kimś, kto umili ci czas? Co jest lepsze? Siedzieć cały dzień na kanapie, czy odpalić sobie fajny film, czy fajną grę na konsoli? Rozumiesz? To jest właśnie to. To jest przyjemność, do której tak naprawdę większość kobiet dąży. Dlatego widzisz, jeśli ty mówisz takiej dziewczynie już na początku, gdy ona przychodzi, że każdy płaci za siebie, możesz otrzymać od niej agresywno, pasywną odpowiedź. Ojejku, to co, już taki skąpiec jesteś? To, to, to ja wracam do domu. Rozumiesz? Bo już widzisz, ona zobaczyła ciebie, zobaczyła ciebie, zobaczyła ciebie i już wie, że nic z tego nie będzie, ale zachowuje pozory. Rozumiesz? Kolejna rzecz jest taka. Dlaczego ona ma ci się dać pocałować albo się z tobą całować, skoro pocałunek to jest inwestycja? Rozumiesz? A ona nie chce w ciebie inwestować, więc ona ci nie da się pocałować, bo zacznie jej główka pracować, rozumiesz?
Tak samo będzie z dziewczynami, które zobacz, na początku często to super zawsze widać. Super to zawsze widać. To jest niesamowite, że zobacz, zobaczysz kiedy, zobacz, zobaczysz kiedy dziewczyna nagle już podjęła decyzję o rozstaniu z tobą. Oczywiście, jak wiemy, rozstanie jest procesem. To nie jest tak, że dziewczyna, okej, ja już nie chcę, mam go dość i dzisiaj odchodzę. Nie. Zazwyczaj często jest tak, że dziewczyna przygotowywuje się do rozstania. Już wiele razy o tym mówiłem. Że ona, wiesz, układa sobie. Na przykład dziewczyna musi sobie mieszkanie ogarnąć, musi otworzyć sobie nowe znajomości z koleżankami, z którymi wyjdzie na kluby i tak dalej. Musi sobie zdjęcia porobić, nawet na aplikację randkową i może, jakby to powiedzieć, chcieć, żebyś ją zabrał w jakieś fajne, egzotyczne miejsce, by ona sobie natrzaskała zdjęć, rozumiesz? I widzisz, może być tak, że na początku dziewczyna płaci za siebie, idzie do restauracji, sama stawia za ciebie też i tak dalej. Jest ta równowaga, raz ty, raz ona, ja zapłaciłem, to ona cię teraz do siebie zaprosi. Rozumiesz, jest ta, jest ta równowaga. Rozumiesz? Jest ta równowaga. I nagle bum. Już nie płaci za ciebie, chce, żebyś płacił za nią, nie dokłada się do niczego. Nagle mówi, że nie ma pieniędzy, że coś tam. Widzisz? W tym momencie dziewczyna już nie chce w ciebie inwestować, bo już wie, że to jest koniec. Rozumiesz? Dlatego widzisz, bardzo łatwo, bardzo łatwo się czyta dzisiaj kobiety. Gwarantuję ci, że żadna kobieta, która nie chce się z tobą spotkać po raz kolejny, za ciebie nie zapłaci. I ona może być zbulwersowana wręcz, że poszła z tobą na spotkanie i ty powiedziałeś jej, że ma za siebie, nie za ciebie. Powiedziałeś, poproszę dwa rachunki. I ona się zdenerwowała, wkurzyła, było to po niej widać, widzisz? Bo ona teraz jest stratna, bo ona tak naprawdę sama by tu nie wyszła, bo może jej nie stać na taką restaurację. Rozumiesz? O to chodzi. Widzisz, tak samo dziewczyna. Zobacz, możecie mieszkać razem. Nagle stwierdziła, że już nie będzie płaciła na rachunki czy coś. W tym momencie ona już, widzisz, podjęła decyzję o odejściu.
Jednak odejście wymaga czasu uzbierania pieniędzy na, na nowy wynajem, na kaucję, bo często pierwsza, jakby to powiedzieć, zapłata gdzieś tam za mieszkanie to także jest taka kaucja, rozumiesz? Miesięczna, zwrotna. I ona często musi podwójnie zapłacić, czyli już odkłada. Rozumiesz? Zobacz, że dziewczyna, która jest zainteresowana facetem i tak dalej, nie ma problemu z tym, żeby ugotować mu jedzenie, żeby zapłacić za siebie, za niego, bo ona wie, że jest z nim i ta inwestycja jej się zwróci, no nie? No bo wiesz, jak jej nie będzie, jak jej będzie potrzebowała, jak będzie potrzebowała pieniędzy, rozumiesz, jak będzie potrzebowała pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, no to ty jej pomożesz i tak dalej, na tym polega relacja, więc ona nie boi się inwestować w ciebie, bo jesteście razem. A teraz wyobraź sobie, że spotykasz się z dziewczyną. Wyobraź sobie, że spotykasz się z dziewczyną pół roku i ona ani razu za siebie, ani za ciebie nie zapłaciła. Stary, ona od początku już wiedziała, że wy nie będziecie razem. Nie patrz na to, że ona płaci seksem, bo wiele kobiet uwielbia seks. Darmowy seks, rozumiesz? To tak jakby, zobacz, ktoś ci, no, codziennie dawał tysiąc złotych. Wow, fajnie, dzięki, dzięki, dzięki. Rozumiesz? No jest fajnie, jest przyjemnie. Dostajesz hajs za nic. Tak samo, wiesz, wiele kobiet ma. One uwielbiają seks. Rozumiesz? Dlatego musisz zrozumieć, że kobiety mają taki mechanizm. Kobiety, jak już powiedziałem, bardzo łatwo się czyta, bo kobieta nie będzie dla pozorów, rozumiesz, dla pozorów inwestowała w ciebie. Bo widzisz, kobiety z natury mają mniej pieniędzy od mężczyzn. Rozumiesz? Więc po co ona ma płacić za ciebie i za siebie, skoro i tak, no, nie jest tą zainteresowana. Rozumiesz? To tak jakby ktoś ci zaoferował ubezpieczenie, rozumiesz? Często takie próbują ci wcisnąć. Proszę jeszcze sobie wziąć tu ubezpieczenie takie, czy takie, czy takie, gdzieś tam tego, tutaj tego. Chcą ci to wcisnąć. Pomimo tego, że ty tego, jakby to powiedzieć, nie potrzebujesz. Rozumiesz? Nie potrzebujesz. Ktoś ci chce wcisnąć ubezpieczenie na wycieczkę, a ty mówisz, no ale ja nigdzie nie jadę. No ale jak będziesz jechał, to no, no rozumiem.
Tak samo jest, widzisz, z kobietami, które no nie są tobą zainteresowane. Ale widzisz, to jest największy paradoks. Wielu mężczyzn niedoświadczonych łapie się. Bo myśli, że jak dziewczyna przyszła, to jest zainteresowana. Facet jak jest zainteresowany, to przychodzi. Wielu mężczyzn myśli przez pryzmat własnej osoby. I to jest błąd, bo kobieta, tak jak już powiedziałem, może wyjść z kimś, kim w ogóle nie jest zainteresowana, kto w ogóle jej się nie podoba, ale przykładowo nie ma co robić. Wyobraź sobie teraz, że siedzisz w domu i nagle przychodzi jakaś dziewczyna. Nie podoba ci się i tak dalej. W miarę dobrze wygląda i mówi ci, chodź, zapraszam cię na pizzę, ja stawiam i tak dalej. No dobra, spoko, idę. No bo nie mam co robić, no nie? Nie mam nic ciekawszego do, do tego. O to chodzi. Jednak wiesz, że nigdy nic z tą dziewczyną nie zrobisz, bo ci się nie podoba. Rozumiesz? Jednak widzisz, faceci są zazwyczaj, no, zero-jedynkowi. No słuchaj, no nie idę z tobą, bo mi się nie podobasz, no nie? Po co mam z tobą iść, no nie? Po co mam ci robić nadzieję? Weź się uspokój, idź do kogoś innego. No zazwyczaj tak, tak postępują mężczyźni. Mężczyźni są prości, no nie? To jest też plus, bo oni mówią wszystko wprost, jasno, no nie? Nie robisz nadziei jakiejś lasce. No po co? Przychodzi jakaś, nie wiem, gruba dziewczyna e, i mówisz po prostu, że słuchaj, nie podobasz mi się, nie ma sensu, no po co? Nie chcę ci robić nadziei i tak dalej, i tak dalej. Nie kombinuj i tak dalej. Ona, no spoko. Pomimo tego, że to może być brutalne, szorstkie, no to walisz prosto z mostu, rozumiesz? No kobiety nie mają takiej, e, wiesz, natury. I widzisz, jest bardzo dużo kobiet, które wręcz nagminnie wykorzystuje mężczyzn. Je za darmo, jeździ za darmo, festyny za darmo, podróże za darmo, wycieczki za darmo. Rozumiesz? I dużo dziewczyn nawet seksu nie daje, rozumiesz? Po prostu jedzie. A jak facet się do niej dobiera, to ona jeszcze mu powie, że wiesz co, mam okres, że źle się czuję czy coś i on w to uwierzy, rozumiesz? I ona wie, że już się z nim więcej nie spotka. O to chodzi. Naprawdę. Widzisz, wiele kobiet takich, które wykorzystuje mężczyzn, bazuje na ich desperacji. No desperata nikt nie chce. Ona ulitowała się i ona z tego coś tam bierze, dostaje, rozumiesz? I to jest właśnie to. I to jest właśnie to. Dlatego widzisz, zazwyczaj Spotkasz się najbardziej, najczęściej z wykorzystywaniem przez kobiety na aplikacjach randkowych. Dlatego widzisz, ja wywaliłem ten syf, pobawiłem się, jednak uważam, że no tam są same zaburzone kobiety, nie ma sensu, bo widzisz, na ulicy jak poznajesz dziewczynę, ona już jest w stanie się określić, wiesz? Ona już jest już w stanie się określić. Czy jej się spodobałeś, czy przychodzi i tak dalej, i tak dalej. Rzadko kiedy dziewczyna z ulicy przychodzi, yy, gdy nie jest zainteresowana. No to jest właśnie spoko. Zresztą jak już przychodzi, rozumiesz, jak już przychodzi, no to najczęściej po prostu no już yy, idziecie na kolejne i na kolejne i na kolejne spotkanie. Dlatego to jest spoko. Widzisz, w aplikacjach randkowych tam po prostu często wydatki są większe. No bo dziewczyny przychodzą, e, które nie są zainteresowane i chcą, żeby za nie płacić i tak dalej, i tak dalej. Wybierają sobie najdroższe restauracje, żeby sobie zdjęcie zrobić, żeby pokazać, jaka to ona e, jest cool, trendy i tak dalej, i tak dalej. Jednak e, też dziewczyny chwalą się tym, zobaczcie, jakiego fagasa wykorzystuje przed innymi, jaką ona ma moc, ego, władzę. To też są takie, jakby to powiedzieć, mechanizmy. Niemniej jednak, e, dlatego zawsze cię zachęcam, żebyś poznawał dziewczyny przez e, ulicę, na ulicy, bo zazwyczaj dużo dziewczyn, e, dużo dziewczyn zazwyczaj, dużo dziewczyn zazwyczaj, no, określa się. I widzisz, musisz zrozumieć, że musisz być czujny przez cały czas. Bo może być tak, że przez pierwsze ileś tam spotkań spotkasz się z dziewczyną, no i mówię, będziesz widział te zaangażowanie jej finansowe i tak dalej. Raz pamiętam, zabrałem dziewczynę na jakiś koncert, wynająłem hotel i tak dalej i ona na przykład rano płaciła za śniadanie. Poszliśmy do takiej, wybrałem restaurację, super fajne śniadanie, wybrałem sobie z deserem i tak dalej i ona za wszystko zapłaciła, no nie? Więc widzicie, no, to było takie pół na pół, no nie? Nie wliczam tu seksu ani nic i tak dalej, bo to jest zupełnie co innego. Niemniej jednak to, jakby to powiedzieć, było coś takiego, że to było pół na pół. I zobaczysz często, że dziewczyny, które w ciebie inwestują, bardzo ciężko jest zostawić, bo ona zainwestowała. Rozumiesz? Dlatego jak dziewczyna dużo zainwestowała w ciebie pieniędzy, to później zobaczysz, że nawet jak ją zostawisz, będzie za tobą cały czas latała i tak dalej, bo po prostu No widzisz, podświadomie dużo straciła na ciebie, no i chce teraz zwrotu jakiegoś, no nie? Dlatego widzisz, są dziewczyny, które gdzieś tam biorą ślub i zobaczcie, jak walczą w sądach o pieniądze jak najwięcej, bo widzisz, zaangażowanie było, czas był stracony, której nikt nie zwróci, już jakby to nie będzie pierwszego sortu, gdy wyjdzie gdzieś tam na podryw i tak dalej, więc ona teraz musi sobie to zrekompensować. Rozumiesz? Dlatego tak nie na rękę kobietom dzisiaj jest to, że facet nie chce brać z nią ślubu. No bo wtedy, jakby to powiedzieć, kobieta jest w czarnej tyryryry. No tak to można nazwać. I ja często widzę, często widzę, e, gdy dziewczyna nie inwestuje. Już się tego nauczyłem. Kiedyś było tak, że ja potrafiłem się spotykać przez dziewczyną przez pół roku i ona nie wydała na mnie ani złotówki. I nawet miałem sytuację, tak jakby w ogóle, wiesz, tak los chciał mi to pokazać, tak po prostu gdzieś tam, wiesz, z góry. Ktoś mi pokazuje, że poszedłem z dziewczyną do restauracji, zamówiliśmy wszystko, zjedliśmy i nagle chciałem zapłacić kartą i bank mi zablokował kartę. Rozumiesz? Tak jakby wylano na mnie kubeł zimnej wody, że zobacz, poczekaj. No i zapytałem tej dziewczyny, no tam chyba stówka wyszła, czy ileś tam, no czy zapłaci. I ona, że nie ma pieniędzy. Nie pomogę, nie, za, nie pomogę, bo nie mam. I o takie coś. Musiałem dzwonić. Musiałem dzwonić i motać blika, żeby ktoś mi tam, oczywiście oddałem, no nie, i tak dalej, ale no, rozumiecie. Normalna dziewczyna, dobra, dobra, spoko. Zapłacę. Ostatnio miałem sytuację właśnie już inaczej, jakby to powiedzieć, zachowuję się w takich sytuacjach, czy gdzieś tam, bo wtedy mógłbym powiedzieć, dobrze, to poprosimy dwa rachunki. Albo dobra, no to ja płacę, ale ty wracasz z buta do domu, bo za benzynę nie zapłaciłaś. No nie? Potem się stałem taki bardziej, jakby to powiedzieć, konkretniejszy, naprawdę przestało mi, jakby to powiedzieć, zależeć, czy to, czy dziewczyna mnie polubi, czy mnie znienawidzi, czy coś tam. Miałem totalnie gdzieś, wyrzucałem dziewczynę z auta i tak dalej, za jej zachowanie właśnie w takich sytuacjach i tak dalej. Niemniej jednak ostatnio miałem taką sytuację, w której gdzieś tam właśnie poszliśmy zjeść z dziewczyną i ja już zjadłem, poszedłem się wylać. No i wracam i ona, co ja pójdę zapłacić. A ja, a ona, no już zapłaciłam. Co, naprawdę? No to co, co w tym takiego, no nie? No nic, no ja zapraszałem, no to co? To ja zapłaciłam. <laughs> Rozumiem, to było takie spoko, fajne i widzisz, i z tą dziewczyną jestem do dziś, bo ona też we mnie inwestuje i widać, że po prostu, no, To nie jest taka, wiesz, pusta, nazwijmy to, relacja, gdzie jedna osoba bierze, a druga po prostu daje, rozumiesz? Więc naprawdę dzisiaj, dzisiaj już mam ogromne radary, wiesz, dzisiaj już mam ogromne radary, nie daje się, rozumiesz, nie daje się i coraz więcej mężczyzn też tak ma, bo te młodsze dziewczyny często nie mają problemu z tym, żeby za siebie zapłacić, żeby nawet za kogoś zapłacić, naprawdę, to widać. Te starsze, no inne pokolenie, tak to nazwiemy, jeszcze mają taką w sobie wyższość i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, naprawdę. Także no, gdy dziewczyna w ciebie nie inwestuje, no to w ogóle nie ma o czym dyskutować. Powinieneś po prostu zrywać kontakt i często zobaczysz, że jak zerwiesz kontakt, to ją to nawet nie ruszy. <laughs> Rozumiesz? Także no mówię, patrz, obserwuj i reaguj. Tyle.